Okej, działa, działa, działa. Siemanko, co tam u was? <laughs> Nie, żartowałem. Siema, jestem RedOldOne, witam w Simsach 2. Dlaczego? Dlaczego przede wszystkim Simsy i co się będzie działo? Jesteśmy na Simsach, gramy w Simsy. Simsy na studiach. Jeszcze nikogo nie ma. Dobra, ogarniemy. To możemy leżeć. No, to jest Bruce. Trzeba go przybliżyć. O, to jest Bruce. Tak. Bruce nie ma jeszcze... Jak to się... Moment. Cooking, Logic, Creative, Divorce, Civil... Dobra, więc Bruce będzie chodził na zajęcia. Jeszcze nie wiem, co będzie robił, dopiero ogarniam. Nie wiem, sam włączyłem tą grę. No i zaczynamy let's playa. Dobra, Bruce idzie od razu patrzeć. To... Check my way to nowhere. Find on college. O, dobra, skończ i idziemy ogarniać. Co to jest? O Boże.
Ishiquazio.
To jest kobieta? Tak, to jest jakaś kobieta sobie.
Oh, big Ray.
Patrzcie, rypany ma wyjścia. Dobra, i on będzie sobie tutaj coś robił. Don't forget to finish climbing. Dobra, nie interesuje mnie to. Dobra, on coś sobie tutaj robi. Dobra, idź stąd. Patrzymy na jego potrzeby. O, właśnie, to mnie interesuje. Co chcemy, żeby studiował? Psychologia, art, filozofia, biologia, ekonomia, matematyka, o nie, polityka nieszczególnie, literatura, fizyka, historia. Ciężkie. Przepraszam na sekundkę. Dobra, zaraz sobie coś wybiorę, co będzie chciał studiować. Trzeba tu chwilę zaczekać, bo ja nie mam pojęcia. I to jest w ogóle ciekawe. W sumie artysta niekoniecznie. Nie. Filozofia wydaje się być spoko. Psychologia też.
Fizyka niekoniecznie. Ekonomia. Przepraszam. <laughs> To jest ciężki wybór, słuchajcie, ja nigdy się nad tym nie zastanawiam. Ja sam bym nie wiem, co chciał robić, więc ciężki. Zaraz się dowiemy. Jeszcze sekunda, jeszcze sekunda. Drama, filozofia, literatura, polityka, ekonomia. Słuchajcie, ja bym się zastanawiał nad filozofią i nad psychologią. Wezmę psychologię, tak. To charyzma, kreatywność, logika to nie. Inteligencja. Filozofia. Gotowanie. Biologia może niekoniecznie. Body. Logika. Ekonomia. Będę 5 godzin się zastanawiał. Dobra, bierzemy filozofię. I pięknie. Dobra, muszę logika. Nie, nie będziemy. Trzeba książki. Gdzie jest półka z książkami? Średnio mi się to podoba.
Jamuba?
Logiczne myślenie.
Shaba?
O, tutaj będziemy... Nie. Ups, klikłem coś sobie. Przez przypadek sobie przyspieszenie teraz. Dobra, nieważne. Piętro wyżej pewnie będzie, nie? O, wiedziałem, dobra. Study. Co ja muszę się uczyć? Dobra, i on się będzie tutaj chwilę uczył, to zrobimy sobie... Tam wytnę to pewnie. Dobra, próbuję go znaleźć, ale nigdzie go nie widzę, tak śmiesznie trochę. Gdzie ten typo się schował?
Niżej? Ale go tutaj też nie ma. Dobra. A, sorry. Czy on ma za... On jest na zajęciach. Zapomniałem o tym. Zapomniałem zupełnie, serio. A ja patrzę, gdzie on jest. Okazało się, że on na studiach. Dobry gość. Ja zapomniałem o tym. Dobra, pójdziemy poćwiczyć później. Czy tak? Co? Nie, co trzeba? Flirtuję. Co to jest? Dobra. Mi się w sumie podoba najbardziej to ten pokój, bo to jest komputer. Dobra, nieważne. Zaraz on wraca. O, jest.
Jumbo.
Tu. Dobra. Co on będzie się uczył, tak?
Kojimeka.
Trzeba by...
Shorbakov.
Tu piętro wyżej. Nie, ja mam czasem takie rozkminy, o co chodzi tak naprawdę. Co tu z nią później porozmawiamy. Albo nie. Prank. Pożartujemy sobie. Dobra, skończ czytać tę książkę, bo ona i tak ci się na nic nie przyda. Fan, to trzeba będzie trochę pograć później. No i piętro niżej zejdziemy coś zjeść i to będzie spoko opcja. No i super będzie. Przyspieszymy. Dobra, co on tam? Może na razie nie będę, nie ogarniam i nie mówię jakoś specjalnie monologów długich i nie wiadomo jak ciekawych, ale po prostu się zastanawiam, o co jeszcze chodzi, nie? Nie ogarnąłem na początku. Nie ogarniam, jest dopiero pierwsze moje spotkanie z tą grą w sumie. Czy on się jakoś bawi? Socjal. Trzeba go znaleźć. O, tam jest. Dobra, chyba nas nie polubiła.
Dobra, to z nią później pogadamy i będzie spoko. To jest damska, to jest męska, okej, dobra, to już ogarniamy budynek. Jakieś potrzeby, wal się. To jest profesor, to jest... Nie wiem kto. To też jest profesor. Czyli oni nas uczą. Relacje. Tu. <laughs> On jest trochę taki... Wiecie.
Ah, Kamuga.
Ładnie trafia. Dobra, on by musiał zrobić jakieś zajęcia, nie? To jest ciekawe. Dobra, słuchajcie. Miałem dzisiaj trochę lekcji w szkole i nagrywam w sumie to tak zupełnie, jak to by powiedzieć, tak z biegu, nie? Więc nawet nie mam przygotowanego żadnego tekstu, chociaż nigdy nic nie mam chyba, nie? I ktoś mi tu już się dobija. Moment. Musimy puścić jakąś muzykę sobie w tle. No i słyszę, jak leci, a ja nie mam i tak na YouTubie. Nie będę miał praw autorskich, więc jest spoko. To jest fajny motyw. Dobra, co ja robię? Moment, gdzie jestem? Szkoła poszła. Dobra. Play, bo pewnie masz zabawy, nie? Fan. Właśnie masz fan. On się tam bawi, ciekawie. Jakaś zabawa mu... Dobra, zabawa mu powinna za chwilę skoczyć do góry. No i warto by się pouczyć, nie wiem, no, niech będzie. Zainspirowało mnie w sumie... Za co zapłaciliśmy dolara? Że bez sensu. Zastanawiało mnie ten... W sumie co robić na tym komputerze, bo w sumie mam komputer, mam program, mam mikrofon, wszystko, nie? I nie wiem co robić, więc pomyślałem, że sobie nagram Simsa. A tak o, dlaczego by nie? No i fajnie, mi się to podobało. Dobra, skończ grać, bo mnie denerwujesz. 4 pory roku mam wszystkie dodatki do Simsów w sumie. Więc tam nie narzekam jakoś specjalnie. Na brak. Mam jeszcze Homoda z HM-u, <laughs> dlatego mam też takie śmieszne ubranie.
Dobra, powiedz mi, kiedy ty idziesz na studia? No, tu. Codziennie od 10 do 12, więc masz wieczory wolne. Jest coś jak mapa? Nie, dobra, to nie to. Welcome to the new age, the new age, welcome to the new age, the new age, oh, oh, oh. Dobra, nawet nie da się nigdzie pograć, więc trzeba będzie znaleźć albo, nie wiem, kupić tu coś, albo logika. Cleaning, logika. System sky. Time have... Dobra, mu poszły jakieś tam punkty? Jeśli zacznę sobie coś śpiewać i to tak nagle, nic tego nizowego, to przepraszam, ale lubię śpiewać. Dobra, za chwilę mu wejdzie ten punkt, więc się przyspieszymy. No. I wszedł mu ten punkt. Zejdziemy na dół. Nie, o, nie, moment. Myślę, co on by mógł tam robić. Obrócimy. Ja jeszcze nie ogarnąłem tego nic tutaj, więc mam takie rozkminy i... Tak. Dobra, szybciej, gościu. Nie szalej, bo nie mamy zbyt wiele czasu. Nie no, czasu mamy dużo, dobra. Ale wiemy, o co chodzi, nie wszyscy. Bo nikt nie chce oglądać tego, co trwa, nie wiem, 40-30 minut. Tylko tak raczej pokrótce, nie? Tak 15-20, w sumie już nie wiem, ile nagrywam. To jest smutne, straszne w sumie. Farsa i sojuszników garstka. Do yourself with someone. Flirt. Ask him a date. Assist. On jest bardzo specyficzny, więc ma dziwne potrzeby i pragnienia. Kama! Houston Jan. Dobra, wejdzie mu jeszcze jeden punkt i... Siedzisz. Aktualnie ubranie. Dobra, nauczył się i idziesz skończyć czytać tą głupią książkę. I pięknie. Później... O, to jest właśnie fajne w Simsach. Ta noc nic... Nie wiadomo skąd.
To jest w ogóle fajne, to jest takie... Nawet w Sims, czy w jedynce w Simsach, czy cokolwiek, no nie, to tam zawsze by było taka... Ta noc taka tajemnicza, bo nikt tak naprawdę nie wiedział, o co w tym chodzi. No, rusz się. Co? Co? Stąd da się wszędzie wejść. Nie wiedziałem o tym. Dobra, logika zaraz mu wejdzie, a mechanika... Nie będziemy nic grzebać. Dobra, przyspieszymy, żeby mu szybciej to weszło wszystko. Jeśli się zacina nagranie, to strasznie przepraszam, ale mój komputer nie jest jakoś mega przystosowany do nagrywania, dlatego że tak. <laughs> I uwaga, punkt logiki. No i pięknie, zdobyliśmy punkt logiki. Wow, dostaliśmy 500.
Samokotura.
Dostaliśmy 500 simoleonów, super, podoba mi się to. Wyszły Simsy 4 w sumie, dlatego, bo kontynuując poprzedni wątek, bo sobie przypomniałem właśnie. Wyszły Simsy 4 i dlatego wziąłem się za nagrywanie dwójki. No, bo nie wiem, może ponagrywam jakieś inne gry, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale na razie się skupiam na Simsach. I skończymy studia i przeniesiemy się do normalnego miasta. Nie wiem, znajdziemy żonę, wiecie, i tak dalej, te sprawy. Dzisiaj jest środa. To jak nagram sobie w środę, czwartek, nie, środa, piątek, niedziela, wtorek, czwartek, sobota, poniedziałek, środa, no dobra. Myślę, że nie wiem, ile to potrwa, ale będę wrzucał raczej co 2 dni, tak żeby utrzymać jakiś tam poziom, nie? Zobaczymy też, czy będzie mi się przede wszystkim chciało to wszystko nagrywać, bo to jest, jakby to powiedzieć, program trzeba do obróbki ściągnąć jakiś. Uuu, nie fajnie. Oj, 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 się porobiło. Dobra, ty skończ i wracamy do tego. Do środka.
Piętro niżej i tak o, przede wszystkim idziesz jeść. Później idziesz do góry. Skorzystać. Czy tutaj są gdzieś prysznice? Take a shower. Dobrze. To pójdzie ci higiena. No to sposób zrobił się geniusz. City Anal. Dobra. I tutaj będziesz spał. I chyba będziesz miał wszystko gotowe. Tak, mam dodatek zwierzęta, mam wszystkie. Tak sobie przypomniałem. I żałuję, że tu nie ma zwierząt, bo to byłoby fajne. Raz. Takie dla was przetarły u nas. Ciekawe, czy stąd da się przenieść do normalnego świata, bo jak tak, to byłoby bardzo fajne. Dobra, on się najadł. I pogadasz sobie tam w szkole później czy coś. Tak. Jest 12 w nocy. Dobra, rusz się trochę. Bo nie ma sensu tak czekać. Trzeba wygonić tą lamę z pokoju. Trzeba zadzwonić. O, trzeba do kogoś zadzwonić. Ktoś będzie nagrywał ze mną i będzie fajnie. Jak sobie z kimś pogadam jeszcze, nie? Myślę, że to dobra opcja. Chciałem nagrywać World Champions, ale to nie za bardzo mi się chciało, bo po prostu jedna gra czasem dosyć długo zajmowała i trzeba było dosyć długo czekać. Proszę się osobiście z bliska. Wykonamy. Hehe, hehe, to będzie złe. O kurde, przesadziłem z tą prędkością i pewnie lagi. Dobra, nie ma sensu czekać, więc to też pewnie się wytnie. No i myślę, że to tak. Albo mógłbym w sumie tutaj skończyć i ogarniać nagrania i tak dalej. Więc w sumie ja tutaj skończę sobie nagranie i zobaczymy się pewnie później, także siemanko, no i pa.